Punktem wyjścia w dzisiejszym odcinku jest Tydzień Profilaktyki Nowotworów Głowy i Szyi. Odcinek otworzy opowieść pani Marty. Jej skomplikowana historia onkologiczna rozpoczęła się od niewielkiego zgrubienia na szyi, co pokazuje, że nawet pozornie drobnych, błahych objawów nie można lekceważyć.
W miejscu, gdzie jest obojczyk, nad, nad obojczykiem znajduje się taka partia węzłów chłonnych i tam wyczułam sobie pierwsze takie zgrubienie. No ale to zbagatelizowałam. Potem tak chodziłam i widziałam, że ta szyja z jednej strony robi się coraz większa. Byłam zajęta pracą, dziećmi, domem, jakoś tak stwierdziłam, że mi owiało, bo to był czas taki letni, gdzieś tam okno otwarte, tu klimatyzacja i stwierdziłam, a mi owiało, bo mnie to nie bolało. To nie, jakby może bolało, to by mnie może szybciej pogoniło, bo to jednak taki odruch bólowy to gdzieś tam, że coś się dzieje, nie? A mnie to nie bolało, mnie nie przeszkadzało funkcjonować. Ja nawet tak szczerze mówiąc nie zwróciłam uwagi, że to aż tak urosło. No i mama mnie pogoniła, nie ukrywam, że mama mnie pogoniła do, do, do lekarza. Mówi, że i dzieciaku, bo schudłaś i, i to jest cały czas, to z jednej strony już prawie szyi nie masz. No i jak trafiłam do lekarza pierwszego kontaktu, no to bardzo szybko to poszło. Pozytonowa tomografia, no to ona wykazała, że ten nowotwór jest już wszędzie. W czterostopniowej skali tego mojego nowotworu ja miałam czwórkę. Dokładnie w sierpniu skończyłam dwadzieścia dziewięć, we wrześniu zostałam zdiagnozowana. Jak się dowiedziałam, że ym, jestem chora, no to zostałam sama z dwójką dzieci. Że tak powiem, były mąż ode mnie odszedł, tak, do innej kobiety, zdrowej, jak to stwierdził, kobiety. No, ale poradziłam sobie, miałam przyjaciół, miałam rodzinę, miałam dzieci, tak, dzieci bardzo motywują, bo ja wiedziałam, że ja muszę rano wstać, muszę je ogarnąć, muszę je zawieźć do przedszkola, muszę dla nich funkcjonować, żeby one jak najmniej widziały z tych rzeczy, które no, że tak mnie nie okłamujmy się, przy chemii jednak są. Jak się dostaje chemię, no to jakieś tam skutki uboczne tej chemii są, a ja starałam się przed nimi to ukryć. I myślę, że mi się udało. Mój nowotwór dawał objawy dużo wcześniej. To było, nie wiem, zwykłe swędzenie skóry, chociażby takie, do takiego stopnia, że ja drapałam sobie skórę nóg do krwi.
Ja całe lato chodziłam w długich spodniach i długich sukienkach, bo nie byłam w stanie odsłonić nóg. Ja nie wiedziałam czemu. Fakt faktem jestem alergikiem, więc no, pierwsza rzecz jaka była, to to sama się zdiagnozowałam, że to jest alergia, na pewno. Na coś mi uczuliło, proszek do prania, pyłki, a w jeziorze się wykąpałam, może woda kwitła. Zawsze znalazłam na to wymówkę, tak? No nie powinniśmy. No jak coś nas niepokoi, to w pierwszej kolejności trzeba się zgłosić do tego lekarza pierwszego kontaktu, tak? Chociażby do lekarza pierwszego kontaktu. Ostatni raz widzieliśmy się w dwa tysiące osiemnastym roku. Wyszłam za mąż, <laughs> spotkałam miłość swojego życia, wyszłam za mąż. Przeprowadziłam się najpierw do Zambrowa za moim mężem. Teraz obecnie mieszkamy od lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Mińsku Mazowieckim. Zmieniłam pracę, pracuję w jednej z drogerii jako ekspert do spraw sprzedaży, czyli dalej z ludźmi, aczkolwiek nie ukrywam, że marzy mi się powrót do pracy w szpitalu. Choroba zmieniła całe moje życie, całe. Wszystko przewartościowała. Nowe życie mi dała, ja nie ukrywam, ona mi dała po prostu nowe życie, yy, takiego, jakiego wcześniej nie miałam. Nie ukrywam, ja teraz czuję się szczęśliwa, jestem kochana, kocham, yy, mam dom taki, jaki powinnam mieć i, tak, i moje dzieci mają dom taki, jaki powinny mieć, tak? Mają wszystko, co powinny mieć. No i na tą chwilę, no zaryzykuję, powiem, że jestem zdrowa, <laughs> na tą chwilę jestem zdrowa, spełniam się, no mam jakieś tam swoje marzenia, które chciałabym jeszcze zrealizować dalej. Myślę, że moja rodzina jest szczęśliwa, pełna, szczęśliwa, też spełniona, tak? Że moje dzieci mają spokój ducha, takie poczucie bezpieczeństwa, tak? Myślę, że mój mąż też jest szczęśliwym człowiekiem, mając nas. Bo nie ma się co oszukiwać, no przygarnął nas bagażem doświadczeń, tak? Dwójkę dzieci, żonę po chorobie i on jest cały czas, on jest ze mną na wszystkich badaniach, on jest cały czas obecny, on jest obecny w życiu moim, obecny w życiu dzieci, w, w szkole, z każdym problemem, że tak powiem, my sobie radzimy razem, bo my jesteśmy razem. Nie jestem ja i mój, i mój mąż jako sam, tylko my jesteśmy razem, my jesteśmy rodziną, po prostu, w końcu, taką jak ja chciałam zawsze mieć. Jestem szczęściarą.
Skoro punktem wyjścia dziś do rozmowy o profilaktyce jest Tydzień Profilaktyki Nowotworów Głowy i Szyi, to oczywiście gościmy w Narodowym Instytucie Onkologii w Warszawie. Profesor Andrzej Kawecki jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry, profesorze.
Dzień dobry.
O jakich nowotworach mówimy, jeżeli mówimy o nowotworach głowy i szyi?
Przez nowotwory głowy i szyi rozumiemy nowotwory zlokalizowane w zakresie jamy ustnej, gardła, krtani, zatok obocznych nosa, jamy nosowej, narządu słuchu i gruczołów ślinowych.
Panie profesorze, w jakim stadium choroby są duże szanse, największe szanse na wyleczenie takich nowotworów, a w jakim stadium z Pana obserwacji pacjenci trafiają do leczenia?
Czynnikiem determinującym możliwość wyleczenia jest zaawansowanie w momencie rozpoznania. I prawda jest taka, że jeśli mamy wczesny stopień zaawansowania, to znaczy nie ma jeszcze przerzutów w węzłach chłonnych, choroba zaawansowana jest tylko miejscowo, szanse na wyleczenie sięgają dziewięćdziesięciu procent, a oprócz tego leczenie jest w miarę nieskomplikowane, dobrze tolerowane przez chorych i zapewnia dobry efekt estetyczno-czynnościowy. Niestety w Polsce, nie tylko w Polsce jest tak, że większość przypadków to chorzy w znacznym stopniu zaawansowania, kiedy musimy stosować agresywne leczenie skojarzone, wiążące się z gorszymi wynikami, a także gorszym efektem estetyczno-czynnościowym, co się przekłada na gorszą jakość życia.
Z Pana punktu widzenia, z czego to wynika? Brak świadomości pacjentów? Zbyt późno trafiają?
Z jednej strony to brak świadomości pacjentów, również do pewnego stopnia niepełna świadomość lekarzy pierwszego kontaktu, w tym stomatologów, a także fakt, że wczesne objawy raka narządów głowy i szyi przypominają do złudzenia objawy przewlekłego stanu zapalnego.
Kto jest w grupie ryzyka?
W grupie ryzyka są osoby palące papierosy, spożywające nadmierne ilości wysokoprocentowego alkoholu, ale nie tylko. W tej grupie są tak samo osoby, u których występuje zakażenie wirusem brodawczaka ludzkiego, czyli to jest skrót H P V od angielskiego Human Papilloma Virus. I tutaj ten czynnik wirusowy jest coraz częstszym czynnikiem sprawczym przede wszystkim raków ustnej części gardła.
Panie profesorze, czego Pan jako praktyk, klinicysta życzyłby sobie, jeśli chodzi o pacjenckie zachowania?
To znaczy przede wszystkim życzyłbym sobie, żeby większość naszych chorych była we wczesnym stopniu zaawansowania. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, no wiąże się z tym to, że wszyscy ludzie, wszystkie osoby, w szczególności z, tego gru-, z tej grupy ryzyka, winny zwracać uwagę na nawet nietypowe dolegliwości i wcześniej zgłaszać się do lekarza.
Po prostu.
To wszystko.
Najprostsze życzenia.
Najprostsze życzenia.
Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, a teraz więcej o tym, jak wygląda takie badanie i kto jest w grupie ryzyka.
Podstawowy czynnik ryzyka, o którym mówimy dziś w programie, to palenie papierosów. W dymie tytoniowym jest około czterech tysięcy substancji, z czego około czterdziestu ma działanie rakotwórcze.
Powierzchnia resorpcyjna błon śluzowych, w tym rozumieniu myślę o błonach śluzowych nosa, zatok obocznych nosa, gardła, krtani, tchawicy i płuc, wynosi siedemdziesiąt metrów kwadratowych. A zatem taką olbrzymią powierzchnią, wciągając dym tytoniowy, dostarczamy do naszego organizmu tą całą paletę czterech tysięcy różnego rodzaju toksycznych związków chemicznych.
A wystarczy uszkodzenie dosłownie jednej z tych komórek, które stanie się początkiem procesu nowotworowego. Jeszcze bardziej toksyczne dla organizmu jest łączenie papierosów z alkoholem.
Samo palenie tytoniu multiplikuje wzrost zachorowań na nowotwory górnych dróg oddechowych, w tym krtani, przeciętnie trzydziestokrotnie. A w skojarzeniu z alkoholem już ten, ta multiplikacja osiąga wartość około trzystu trzydziestu razy. Dlaczego alkohol jest mm, toksyczny w naszym organizmie? Wszyscy wiemy, że alkohol w stężeniu siedemdziesięcioprocentowym wykorzystujemy do dezynfekcji skóry przed iniekcjami. Teraz w okresie kowida chętnie stosujemy, tak, bo to jest bardzo skuteczny lek przeciwwirusowy i przeciwbakteryjny. Natomiast aplikowany na błony śluzowe, zwłaszcza w wysokich stężeniach, no, a Polska należy do hmm, takiej kultury picia, gdzie sto, y, stosuje się czy, czy używa się wysokoprocentowych alkoholi, prowadzi to do miejscowego stanu zapalnego, przewlekłego miejscowego stanu zapalnego błon śluzowych.
Każdy laryngolog w swoim gabinecie dysponuje lusterkiem krtaniowym, dzięki któremu i lampką czołową, dzięki któremu można doskonale zobaczyć, zbadać całe gardło dolne oraz krtań.
Dobra wiadomość jest taka, że niepokojące zmiany są dobrze widoczne w prostym badaniu laryngologicznym.
Gołym okiem widać dość dobrze wszystkie zmiany typu nowotworowego w gardle dolnym, w krtani, w gardle środkowym.
Organizm wysyła czytelne sygnały, kto i kiedy powinien na takie badanie się zgłosić.
Przede wszystkim mówimy tutaj o osobach nałogowo palących papierosy i u takich osób chrypka, stała chrypka nieustępująca w ciągu około trzech tygodni jest bezwzględnym wskazaniem do tego, żeby takiego pacjenta zbadał laryngolog.
Do laryngologa potrzebne jest skierowanie, które może wystawić lekarz rodzinny.
Jeżeli chodzi o osobę palącą, to uważamy, że taka osoba paląca powinna się raz na pół roku zgłaszać do laryngologa. Nawet jeżeli nie ma żadnych objawów, to powinna się raz na pół roku dać zbadać. To jest krótkie, szybkie badanie bez dolegliwości bólowych, ale powinna taka osoba pokazać się laryngologowi. Osoby niepalące, u których zdarza się nowotwór w obrębie gardła dolnego i krtani, są to przypadki, które w zasadzie pamiętamy przy zespole latami, bo to są pojedyncze, wyjątkowe przypadki. Najczęściej to jest jakieś obciążenie genetyczne.
Badanie trwa dosłownie chwilę. Jeśli Państwo są palaczami, to naprawdę warto tę chwilę poświęcić. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.